Dobry wieczór, zapraszam na medytację z mantrami. Energia między palcami. Usiądź wygodnie lub połóż się w pozycji, w której Twoje dłonie i stopy mogą odpocząć. Zamknij oczy. Weź 3 powolne, długie oddechy. Pozwól, aby przy każdym wydechu znikało napięcie i wszelkie rozproszenia. 3 razy oddychamy. Teraz przenieś uwagę na dłonie. Nie rób nic, tylko czuj. To, co poczujesz, może być subtelne. Ciepło, pulsowanie, chłód, drgania, mrowienie. Każda z tych sensacji jest sygnałem, że energia zaczyna się budzić. Powoli przenieś świadomość na przestrzenie pomiędzy palcami. Zauważ je. Poczuj je. Oddychaj nimi. Mantry wypowiadaj w myślach powoli, pozwalając, aby każda mantra wchodziła w dłonie i stopy, jak miękkie światło. Otwieram przestrzeń między palcami na przepływ. Czuję energię, która budzi się w najmniejszych miejscach. Moje dłonie oddychają światłem. Między palcami płynie cicha siła. Wchodzę w kontakt z energią, która mnie prowadzi. Przestrzeń jest bramą do ruchu życia. Moje palce otwierają się jak anteny świadomości. Czuję, jak energia miękko krąży w moich dłoniach. Każda mikroprzestrzeń jest źródłem mocy. Energia przesuwa się swobodnie, lekko. Moje palce są przewodnikami światła.
Mrowienie jest językiem, którym mówi moja energia. Oddycham przez dłonie i stopy. Rozświetlam przestrzenie, które dotąd były uśpione. Czuję pulsowanie życia między palcami. Moje dłonie stają się kanałami uzdrawiającego przepływu. W każdej szczelinie jest miejsce na światło. Energie poruszają się zgodnie z moją intencją. Przestrzeń między palcami odpowiada na mój oddech. Czuję, jak z każdym oddechem rośnie we mnie lekkość. Moje palce otwierają się jak bramy percepcji. Energia dotyka mnie subtelnie i głęboko. Pozwalam, aby przepływ był naturalny. W moich dłoniach budzi się witalność. Wyczuwam delikatne fale życia. Przestrzenie między palcami stają się świetliste. To, co subtelne, staje się odczuwalne. Moja energia krąży swobodnie i czysto. Czuję jedność ciała, oddechu i przestrzeni. Jestem otwartym kanałem życiowego przepływu. Pozostań chwilę w tym stanie. Pozwól, aby dłonie i stopy były jak żywe sensory, odczuwające cały świat subtelnej energii. Weź teraz powolny, głęboki wdech i bardzo spokojny wydech.
Przenieś uwagę powoli z powrotem na całe dłonie, całe stopy, a potem na ciało jako całość. Poruszaj delikatnie palcami z nową świadomością, nowym czuciem, nowym przepływem. Otwórz oczy, gdy poczujesz, że wracasz. Pamiętaj, że energia między Twoimi palcami będzie teraz aktywna przez wiele godzin. Będziesz ją czuć w gestach, dotyku, chodzeniu i oddechu. Ta medytacja prowadzi Cię do niezwykłego doświadczenia, odkrycia, że w przestrzeni między palcami dłoni i stóp płynie delikatna, lecz potężna energia. To właśnie tam znajdują się mikrokanały, które łączą ciało z subtelnymi warstwami świadomości. Praktyka energia między palcami otwiera je, oczyszcza i aktywizuje, dając uczucie lekkości, wolnego przepływu i głębokiej obecności. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. Jeśli się spodobała, bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Bardzo dziękuję za liczne komentarze i kolejne nowe propozycje tych medytacji. Cały czas realizuję Państwa prośby, jak widać. Mam nadzieję, że te osoby są bardzo, bardzo zadowolone. A ja już zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie 20. A dzisiaj życzę Państwu spokojnego, miłego wieczoru i spokojnej nocy. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.